Cześć, jestem Aguś, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Autonauts. Jak widzicie, mam tutaj bardzo potężną armię robotów w postaci kurczaków. A tak naprawdę to nie, tak naprawdę mam po prostu swoją zwyczajną armię robocików. Także jeśli wam się odcinek spodoba, zostawiajcie łapkę w górę, bo dzisiaj będziemy przygotowywać się na nadejście nowych osób. Dokładnie tak. W sumie nie wiem, czy będą to takie osoby jak ja tutaj jestem, bo ja wyglądam całkiem sympatycznie w tym momencie, ale ktoś na pewno się zbliża, dlatego że musimy gromadzić jedzenie. Dzisiaj spróbujemy sobie po pierwsze zaplanować uprawę owoców, czyli będziemy sobie zbierać jagody i gromadzić jedzenie w postaci grzybów, więc prawdopodobnie coś się zbliża. No i myślę, że od razu moglibyśmy zacząć od tego, żeby zacząć przygotowywać obszar pod to jedzenie. Tutaj już trzeba, słuchajcie, planować to, co będziemy robić w przyszłości, dlatego że podejrzewam, że nasza kolonia robotów troszeczkę się rozrośnie, a w związku z tym będzie trzeba przygotować więcej narzędzi. Tak mi się wydaje, bo w tym momencie mamy 5 różnych obiektów, które możemy stworzyć. Swoją drogą muszę zacząć tworzyć koła i prymitywne zębatki i to też za chwileczkę zrobię, ale muszę najpierw zaplanować miejsce, w którym będzie to jedzenie przygotowywane i może zrobimy to tutaj. Powiedzmy, że tutaj będzie obszar, w którym ja, mam nadzieję, że wystarczy mi miejsca, będę przygotowywać jedzenie. W takim razie weźmy sobie wolnego robota. Wolnego robota, których zrobiło mi się aż 3 dodatkowe, bo jednego miałam zbudowanego w poprzednim odcinku jeszcze, a tutaj, słuchajcie, są 3 boty, które zajmowały się podawaniem narzędzi. Kilofów, łopat i siekierek. I wy mi napisaliście, Agu, przecież możesz zaprogramować robota tak, że na przykład drwal będzie sam sobie zbierał to narzędzie, którego potrzebuje. I rzeczywiście, i w sumie całkiem fajnie udało mi się to rozwiązać. Mianowicie, robot, który na przykład jest drwalem, musi wziąć sobie siekierę z miejsca, w którym siekiery są, czyli z magazynu siekier, to jest akurat ten magazyn. No i w momencie, kiedy już weźmie, to zabiera się za zadanie ścinania drzew, aż skończy mu się to narzędzie, a potem to powtarza. I jeśli już ma to narzędzie, to tu jest taka strzałeczka, która jakby służy do tego, że jeśli nie jest w stanie wykonać tego zadania, to je pomija. Tym samym, jeśli już ma jakieś narzędzie, to on będzie pomijał to zadanie i tak się będzie działo w nieskończoność, więc bardzo fajnie udało mi się to rozwiązać. Działa, sprawdziłam, działa i dzięki temu mamy 3 wolne boty, które wykorzystamy sobie do dzisiejszego zadania. Pierwszy z nich, nazwijmy go może kopacz, bo on będzie musiał przygotować teren. I wiesz co? Okej, ty, kopaczu drogi, i przy okazji pokażę wam właśnie, jak zaprogramować takiego bota, który będzie sam sobie brał narzędzia. Podchodzisz sobie tutaj, bierzesz sobie łopatkę i tę czynność powtarzasz tylko raz, a jeśli już masz łopatę, to już tego nie powtarzaj, bo to jest tak, jak widzicie tutaj w prawym dolnym rogu jest zakończ powtarzanie w przypadku niepowodzenia, czyli jeśli nie uda mu się chwycić tej łopaty, to znaczy, że ma to pominąć. I nie wiem dlaczego, ale to wcześniej nie chciało działać, on jakoś to zapętlał tę czynność, a dzięki temu, że to włączyłam, to przestało się to dziać, więc jakbyście kiedyś programowali te botki i mieli problemy, to właśnie to należy zrobić. Czekajcie, i teraz ty będziesz kopał doły. Mam tą łopatę, mam łopatę. W takim razie udaj się ze mną tutaj. Przygotujemy sobie pole pod jagody, ponieważ pomyślałam sobie, że Po co się rozdrabniać? Od razu sobie stworzę jakieś takie nie za duże poletko tych jagódek, więc on mi niech skopie obszar. Zobaczmy, ile to jest kratek. Raz, dwa, trzy. Może taki obszar wystarczy. Może jeszcze trochę go wydłużmy. O, to będzie moje pole, jeśli chodzi o jagódki. Więc ty tutaj przygotuj mi to pole. I teraz tak, tę czynność musisz do całkowitego zwolnienia rąk. I to jest coś, czego zaczęłam używać również w przypadku ładowania przedmiotów, czyli naładuj do maksymalnego udźwigu i rozładuj do całkowitego zwolnienia rąk. To jest łatwiejsze niż programowanie bota, który ma, wiecie, musimy kontrolować, ile on ma slotów i czy rzeczywiście 3. Ja na początku nie wiem, dlaczego 4 wpisywałam, więc to było dla mnie problematyczne. Bo może dlatego, że ja mam 4 sloty. Myślę, że to było dlatego. No i jakby całą tę czynność musi zapętlać w nieskończoność, czyli jakby tutaj mamy dwie pojedyncze czynności, które zapętlamy i teraz, bocie, jesteś gotowy. Ja to jeszcze zatrzymam i podam ci łopatę i zobaczcie, co się stanie, kiedy ja to uruchomię i się okaże, że on ma tą łopatkę. On sobie przejdzie do magazynu tak czy siak, bo w sumie to jest taki mało ogarnięty pod tym względem. I powinien teoretycznie wziąć łopatę, ale łopatę już ma w rękach, bo ja mu przekazałam łopatę, którą sama z niego wzięłam. I on się teraz zastanawia, mam łopatę, no to idę kopać. Więc teraz już mamy gościa, który będzie przygotował mi teren i tutaj zostaje darnina. Chciałam sobie przygotować jakby poletka pod jagódki. I w ogóle zobaczmy sobie, jak wygląda sytuacja z tymi jagódkami i czy rzeczywiście muszę je sadzić na glebie, bo tak mi się wydaje. Może jeszcze muszę zaorać. Muszę to w takim razie sprawdzić. I mamy jagódki. Ok, jagody uzyskujemy poprzez uderzenie patykiem w krzak jagód, a same jagody zasadzić jak? Krzaki jagód, okej. Krzaki jagód uzyskujemy poprzez wsadzenie do dziury, czyli nie oramy, to dobrze, bo w sumie nie mam żadnej motyki ani nic, co by mi mogło pomóc w tym. Więc wykopujemy sobie łopatą dziurę, wkładamy jagodę i rosną nam krzaczki. To na razie ty sobie przygotuj tutaj miejsce. Ja w tym czasie może, słuchajcie, muszę powiększyć magazyny. Teraz widzę, że muszę się tym zająć. Więc sobie dodajmy tutaj powierzchnię magazynową w tym miejscu i się zastanawiam, czy nie powiększyć tutaj tych magazynów albo zbudować nowe, bo mamy, zobaczcie, 3 pełne magazyny. I jest strasznie dużo drewna, które moglibyśmy w tym momencie naładowywać w inne miejsce, więc spróbuję sobie zbudować jeszcze 3 takie rzędy magazynów. I spróbujemy zaprogramować boty, żeby niosły je w inne miejsce. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zacznijmy jednak od tego miejsca ze skrzyniami, ponieważ... O, czekajcie, tutaj ktoś buduje to. A, bo ja mam budowniczych! Doskonale, i oni w tej strefie budują. Okej, szczerze mówiąc zapomniałam, że zaprogramowałam te boty na budowanie. Ale to dobrze, to dobrze. One troszeczkę mi pomogą. W tym rejonie ja tutaj specjalnie sobie postawiłam blisko te wszystkie magazyny. One tutaj nie będą stały jakby co. Ale wydaje mi się, że łatwiej po prostu będzie je zbudować w momencie, kiedy mam je przesunięte blisko, więc szybciutko zabieram się za budowanie kolejnych pięter.
Tutaj widzę, że bot się rozładował, więc go w międzyczasie jeszcze naładuję. I wiecie co? Ten bot jest bezczynny. Może on by mógł gdzieś tą darninę, którą wykopałam, gdzieś odłożyć na bok. W sumie nie wiem, czy ona będzie potrzebna, więc na razie nie chcę budować specjalnie magazynu na nią, bo coś mi się wydaje, że sporo całkiem jej naprodukujemy. Ale ty, bocie, na razie zostaniesz bezimienny. Po prostu masz wziąć sobie taką darninkę. Musisz ją brać, aż całkowicie zapełnisz swój ekwipunek i odłożyć ją tutaj. Myślę, że to będzie na razie miejsce rozsądne. W razie czego będę to przestawiała, ale w tym momencie ten obszar maksymalny niech trochę będzie większy, bo ja jeszcze planuję to pole powiększyć. Zastanawiam się, czy nie wykorzystać tego, co tu w ogóle jest. Chwasty i plony bawełny. To może zostawimy te pola bawełny, żeby były polami bawełny później w przyszłości, skoro już nimi są, a już same pola jagódkowe sobie stworzymy. Jakby chcę mieć to wszystko w jednym miejscu, wszystkie grzyby i wszystkie jagody, bo widzicie, jak sobie patrzymy tutaj, to i grzyby, i jagody, one są tak porozrzucane po całej mapie. Ja sobie je pozbieram, przeniosę i zasadzę sobie w jednym miejscu, żeby boty jakby miały mniejszy obszar pracy i jednocześnie, żeby móc więcej tego nazbierać. A jak już upuścisz wszystko, wracając do programowania bota, znaczy upuść wszystko do całkowitego zwolnienia rąk. Nie wiem, czy to upuść wszystko już nie jest taką wystarczającą komendą, ale może nie być, więc w sumie dla pewności damy mu to zwolnienie rąk i w sumie to już możesz się zabierać do pracy. Chyba wszystko dobrze zrobiłam, bo wiecie, bo jak tak gadam, nagrywam jednocześnie, to od razu mi się wydaje, że mogę coś źle zrobić albo nie dopisać jakiejś komendy. Tu boty sobie pracują, ten już chyba niedługo skończy, więc wyznaczymy mu drugi obszar, żeby skopał na grzybki, a ja wracam do robienia tych magazynów, bo zobaczcie, tutaj już boty powoli chyba powinny kończyć. Chociaż widzę, że przyniosły deski, ale coś nie niosą słupków, chociaż niby dwa tutaj są. I już widzę, w czym jest problem, ponieważ zaprogramowałam tego bota, żeby zbierał słupki stąd, czyli z miejsca, w którym jakby bot zrzuca te deski, a nie z magazynu, znaczy słupki, a nie z magazynu słupków, więc spróbujemy jeszcze raz go zaprogramować. I w sumie to może po prostu dajmy mu tą pierwszą część, więc słuchaj gościu, idziesz tutaj. I tutaj popełniłam ten błąd właśnie, że... A czekaj, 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 bo ja muszę najpierw opuścić tą deskę, znaczy nie deskę, tylko loga, którego trzymam. Tutaj popełniłam błąd, że jakby określiłam konkretną ilość, a niekoniecznie ile on może unieść. Więc bierzesz sobie słupek i to zaraz poprawimy. Ten słupek podnosisz do maksymalnego dźwigu. O. I teraz jakby tutaj nie będzie 3 razy, tylko do całkowitego zwolnienia rąk. I w tym momencie myślę, że on będzie działał sobie lepiej. Myślę, że jesteś gotowy, więc teraz zabieraj się do pracy i teraz on powinien dokończyć budowę tego miejsca. I teraz myślę sobie, że w sumie mogłabym przenieść sobie część tych moich magazynów, żeby boty je budowały. Ja oczywiście będę musiała przynieść logi i tak dalej, ale jakby częściowo mi pomogą. Tutaj pozostaje mi jeszcze jeden Magazyn do zbudowania. I ten dźwięk, takie, wiecie, takie cząsteczki magiczne, to jest to, że właśnie jakiś budynek został zbudowany. Więc to mi daje taki sygnał, że moje boty już skończyły robotę. A propos skończenia roboty, to ten bot też już skończył. Więc ja jeszcze tylko kłodę szybko sobie dorzucę. I zastanawiam się, czy zaprogramować te same boty, które rąbią i noszą drewno i jakby robią słupki do robienia tego do innych magazynów. Czy może spróbować jakby stworzyć nowe boty? Bo zastanawiam się, czy nie warto byłoby stworzyć właśnie więcej systemów, żeby więcej mieć tego drewna. Ja wiem, że go jest bardzo dużo, ale może jak zacznę budować, to się okaże, że trochę tego jeszcze brakuje. Czy ty już skończyłeś? Chyba tak. Ten obszar już jest skończony, w takim razie stopujemy cię i myślę, że spróbujemy... Nie, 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 poczekaj. Nagrywamy sobie, ale ja tylko przyniosę tą strefę. I zrobię sobie jakiś taki odstęp, żeby je mieć troszeczkę oddzielone od siebie. Może powiedzmy, niech to będzie w ten sposób. Możesz kopać kolejny obszar, który będzie przystosowany do tych grzybków. A ja w tym czasie zatrudnię nowego gościa do kopania dołków. Więc sobie bierzemy jeszcze jednego, powiedzmy, że to będzie kopidół. Także w ten sposób sobie odróżnię tych dwóch. I to są roboty tymczasowe, więc jakby nie dodaję ich do żadnej grupy, bo myślę, że później wykorzystam sobie ich na przykład do sadzenia tych jagód albo do strącenia patykiem. Więc zobaczymy, jak mu to wyjdzie. I teraz tak, ty przede wszystkim musisz wziąć sobie łopatę. I widzę, że będę musiała dorobić łopaty, bo łopaty się już kończą i siekiery się już kończą. Więc za chwileczkę sobie zaprogramujemy botka do budowy. A właściwie po prostu powiemy, ej, musicie znowu pracować. Bierzesz sobie to raz i kopiesz tutaj dół. Teraz tak patrzę, że tutaj ten kopidół, on nie kopie jakby każdej kratki, tylko kopie co drugą. Czy to znaczy, że tak samo będzie w tym przypadku? Bo widzę, że niby jagódki rosną obok siebie. Grzyby raczej rosną pojedynczo, tak teraz tak patrzę. Zobaczcie, widzicie, mamy pojedyncze poletka. Teraz się zastanawiam, czy one będą rosły obok siebie też, jak tutaj zrobimy to. No dobra, na razie w takim razie ty szukaj gleby i od razu ją skop. I niech to będzie w całym tym obszarze, który tutaj mamy. Więc on będzie sobie przygotowywał dołki i to robisz, aż skończy ci się miejsce w ekwipunku. Ten bot jest gotowy. W sumie nie dałam mu łopaty, ale dobra, weźmie sobie następnym razem łopatę z magazynu, teraz niech bierze, a ja wszystkie te łopaty wsadzę do środka, póki jeszcze są 3 sztuki. I tak jak mówiłam, boty już powoli kończą magazyn, zostaje mi tylko ta jedna kłoda, więc za chwileczkę też będziemy programować jakby nasze boty do zbierania drewna w inne miejsce, ale najpierw uruchommy sobie tych gości. Ty sobie rusz się i ty też sobie rusz się, a kilofy na razie są niepotrzebne, kilofów mamy całkiem sporo. O, i teraz nagle zaczął pracować, coś tu było nie tak. Okej, bot się rozładował, więc w sumie go naładuję. Wiem, że okej. Zobaczcie, jednocześnie ładowarka przyszła go ładować, więc w sumie nie ma sensu ich wyręczać, skoro one i tak muszą to wykonać. Wolałabym umieścić to w tym miejscu. Może spróbujemy skopać te jagódki? Ciekawe, czy jak użyję łopaty, czy to się uda. Zobaczcie, on rzeczywiście kopie doły co drugi, ale mogę kopać obok siebie. To prawdopodobnie sama będę musiała dokopać pozostałe te dołki w momencie, kiedy te boty skończą swoją pracę i spróbujemy to tak właśnie przygotować pod sadzenie. Bo ogólnie jeśli chodzi o to zadanie, jeśli chodzi o uprawę, to musimy strącić 20, zasadzić 20 i zmagazynować 20. Tutaj jednocześnie jak wykopałam te jagódki, to od razu mamy owoce, które sobie spróbujemy zasadzić i zobaczymy, czy rzeczywiście te krzaczki wyrosną obok siebie, jak je zasadzimy. Więc to wyszło nawet na dobre. O proszę, nawet więcej niż jedna jagódka. Tutaj 4 jagódki w sumie mamy z dwóch krzaczków. Okej, tu mamy 2, 3, 4. I ty, gościu, ładuj się, ładuj się. A ja tutaj dokończę robotę. Właściwie wezmę po prostu tą jagódkę i ją zasadzę. I zastanawiam mnie, czy grzyby, jak je zbierzemy, właściwie jak je zbieramy, czy jest tak samo jak z jagódkami? Okej, tak samo je sadzimy, więc w sumie dobrze, że zaczęłam kopać doły, bo mogłam to najpierw sprawdzić. I łopatą zbieramy grzyby. Nie patykiem, a łopatą. W takim razie mogę spróbować też wykopać grzyba i przesadzić sobie go bliżej, tak żeby później móc już podosadzać je tylko. I czy ten grzyb zniknął? No właśnie, wykopałam tego grzyba, więc w sumie wypadły dwa z jednego, więc idealnie tutaj mamy dwa miejsca. Ale z drugiej strony, no troszeczkę wydaje mi się, że mogą być zbyt daleko od siebie. Chciałabym jeszcze tutaj jedno miejsce wykopać, bo tak to będziemy mieli ile? Z 6-7 grzybków, to nie za dużo. Jagódki na pewno wyrosły, więc w sumie, ja wiecie co, wykopię sobie też te dwa krzaczki. Ja wiem, że mogę strącać patykiem, ale chcę się pozbyć tych pojedynczych krzaków z tego miejsca, więc od razu sobie troszeczkę tutaj pouprzątamy. No właśnie, i będziemy programować te boty do tego, żeby rąbały drewno. I wiecie co? Chyba stworzę w tym celu nowe roboty. Wykopałam wszystkie jagódki, zaraz sobie je spokojnie pozbieram, ale widzę, że jest problem z kopaczem i nie ma łopat. Czy to nie jest jakiś problem z kamieniami? Kamieni mamy dużo. Muszę zobaczyć, jaki problem ma gość, który zajmuje się robieniem łopat. Więc co ty masz za problem? Nie możesz wziąć kamienia? Dlaczego nie możesz wziąć kamienia? Bo co? Bo ma patyk. Więc jak widzicie, tutaj jest patyk i on ma patyk, więc coś mu się musiało wcześniej zablokować. Spróbujmy w takim razie troszeczkę zwolnić jego ręce. Jeszcze raz, otwórzmy sobie go. Weźmy sobie ten patyk, który ma i odblokujmy go. Ok, patyk możemy sobie tutaj wrzucić. Od razu sobie załaduję te magazyny. Kurczę, przydałoby mi się coś, co pozwoliłoby mi ulepszać moje boty, żeby dać im większą pamięć, bo w sumie chciałabym, żeby ten bot, który robi narzędzie, od razu je pakował do magazynu i wtedy mógłby robić tych narzędzi nie konkretnie 10, ale do zapełnienia magazynu. Ale może to się uda w przyszłości zrobić. W każdym razie chyba dwa boty stały tutaj i czekały.
Bo tych łopat jest w tym momencie jakby cały czas za mało, ale nie będę stała, czekała, aż on to zrobi, później przyjdę, to zrobię całkowicie. Tymczasem idę po jagódki i zasadzę je w miejscach, które są przygotowane już. No i chyba będę musiała wykopać sama ręcznie te dołki, które tutaj są, bo coś mi się wydaje, że troszeczkę jest to niezbyt wystarczające. I teraz tak, te magazyny, myślę, że będzie lepiej, żeby były jeszcze bliżej tego miejsca, ale może trochę do tyłu. Tutaj widzimy taką strefę pracy moich botów, że dotąd sięgają doły, bo jakby nie ma osoby, która sadzi? Co się stało z osobą, która sadzi? Bo to jakby widać, że ewidentnie nie wyrabia ten drzewosiej. A może to jest kwestia nie jego wydajności pracy, a tego, że po prostu jest jeden sam. Zobaczcie, mamy dwóch kopidołów, dwóch drwali, a drzewosiej jest jeden, ale chyba nie jest najgorzej. Zwłaszcza, że mamy tutaj jeszcze co pozbierać. I mamy na szczęście jeszcze jednego bota, czyli będziesz nosi kłodą. To będzie nosi kłoda. I ty, mój drogi, po prostu bierzesz sobie deskę, znaczy bierzesz sobie kłodę i zakładam, że nie będzie mógł zmieścić więcej niż jednej kłody, więc odkładasz ją tutaj. Chociaż może mogłabym spróbować zaprogramować go do znoszenia tego jakby w większej ilości. Spróbujmy go zobaczymy, czy to będzie taki mały eksperyment, czy nosi po dwie kłody, bo ja noszę tylko po jednej, więc może bot będzie nosił tak jak ja. Może będzie mógł nosić po dwie na przykład? Do całkowitego zwolnienia rąk i jakby tutaj musimy dać te dwie instrukcje. I teraz oczywiście zmieniamy jeszcze strefę, żeby to był maksymalny obszar, do jakiego sięga i to będzie ten obszar tutaj. I jesteś gotowy do pracy, więc w sumie to jeszcze zapętlimy to, żeby nie zrobił tej czynności tylko raz. I tylko po jednej nosi. W takim razie ma tylko jedno miejsce, więc nie możemy go zaprogramować do noszenia większej ilości. Jednocześnie mogę sobie spróbować zbudować od razu tutaj pień do rąbania. A właściwie zrobimy sobie dwa pnie do rąbania, tylko w jaki sposób to ustawić. Chyba w ten sposób było w tym miejscu i to jest najoptymalniejsza droga. Pierwszy bot już jest zbudowany. Ten bot prawdopodobnie będzie botem, który będzie ciął deski, czyli to powstanie druga deska. Już zobaczcie, od razu ładowarka go ładuje, bardzo dobrze. Chociaż wolałabym, żeby najpierw skupiły się na tych botach tutaj, bo tutaj też parę botów się rozładowało. Mam tutaj magazyniera desek i magazyniera słupków i zastanawiam się, czy nie da rady spróbować zaprogramować je tak, żeby znosili również z tych magazynów, ale chyba nie za bardzo. Chyba będę musiała stworzyć jeszcze nowych magazynierów. No dobrze, na razie. Na razie jednak, panie Desko, proszę sobie przejść tutaj. Z tego magazynu bierzemy sobie jedną kłodę. Kładziemy ją... Aha, jeszcze muszę tutaj najpierw zaprogramować te pnie do rąbania. Także jeszcze... Nie, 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 tutaj mamy co innego. Także pewne informacje musimy usunąć z twojej pamięci, które zarejestrowałeś, bo ja robiłam je w międzyczasie. Także bierzemy kłodę, przenosimy ją tutaj i rąbiemy. Bardzo proste. Nie wiem, dlaczego zawsze mówię im, że to bardzo proste, ale myślę, że one sobie zdają sprawę z tego, że to jest proste. I ciekawi mnie, czy ja jestem w stanie... To zrobimy sobie raz.
I czy jestem w stanie go zaprogramować, żeby on zebrał te deski sam? Bierzesz sobie deskę. Albo nie, tutaj damy nieskończoność. Spróbujemy to zrobić troszeczkę inaczej. Może jeszcze uda mi się trochę to skompresować. I teraz to wykonujemy do maksymalnego udźwigu. I wkładamy tutaj. I tą deskę odkładamy tutaj. I to jeszcze tak! Uda mi się, słuchajcie. Uda mi się to zrobić w jednym ruchu, czyli dwa boty kolejne mogę zwolnić. I to do całkowitego zwolnienia rąk. I to wkładamy tutaj. I zobaczmy, czy to zadziała. Jeśli to zadziała, to będę mogła przeprogramować wszystkie boty, które już mają tę funkcję, do robienia tego samodzielnie. No, strasznie długo myśli nad podniesieniem tej drugiej deski. Właściwie strasznie długo myśli nad każdą instrukcją. Halo? Chyba jeszcze coś tutaj zrobiłam nie tak. Aha, do maksymalnego udźwigu. Czyli to jest mój ten błąd, bo w sumie on robi jedną kłodę na dwie deski, nie na trzy i jakby zablokował się. On cały czas myśli, że ta deska jedna się jeszcze tu pojawi, ale się nie pojawi, więc to sobie tu pominiemy. I teraz chyba powinno być wszystko ok. W takim razie zatrzymujemy i jeszcze zabiorę mu te deski, które już wziął, bo on oczywiście zacznie robić swoje zadanie od samego początku. I sprawdźmy go jeszcze raz. Dobrze, że go skontrolowałam, bo dzięki temu będę miała pewność, że na pewno to działa, że wiecie, nie jest tak, że o, zaprogramowałam, jest gotowe i sobie idę gdzie indziej, i potem się okazuje, że brakuje mi drewna. No i teraz powinien już to zrobić. I robi. W takim razie, słuchajcie, tego bota mamy zaprogramowanego. Okej, spróbuję sobie teraz szybko zaprogramować słupka, przeprogramować te boty, które są tutaj, tym samym dostaniemy dwa boty, które będą mogły pracować tutaj na naszym polu, więc to też jest fajna sprawa i zaraz się za to zabieram. Tutaj już widzę, że jest przygotowana ta strefa i jest już skończona. Niestety nie mogę chyba zachęcić tych kopidołów, żeby kopali też pomiędzy, więc zaraz spróbuję sobie sama to skopać. W międzyczasie oczywiście budowniczy budują mi magazyny na jagody i na grzyby, które też mi się przydają, bo już w tym momencie zaczynamy zabawę ze zbieraniem. Tutaj będzie strącacz jagód, który musi sobie przede wszystkim wziąć patyczka, bo jakby była informacja, że potrzebuje patyka, żeby strącić jagody, więc on będzie szedł sobie do magazynu, będzie zbierał patyk i to działać prawdopodobnie będzie tak jak narzędzie, bo zobaczcie, tutaj mamy na naszym patyku jakby trwałość, więc patyk też się po jakimś czasie rozpadnie. Niestety nie możemy patykiem uderzać w krzak w nieskończoność, więc tutaj sobie zrobimy tę czynność tylko raz. No i idziemy sobie do krzaczka, więc tutaj sobie zaznaczymy tą strefę, w której on te jagody będzie strącać. Odrobinę większą, może kiedyś powiększymy to pole, więc na pewno nieznacznie, ale jak już to tak będzie to wyglądało. Więc obszar wyznaczony i tę czynność wykonujesz do całkowitego zwolnienia rąk i zapętlasz. Zatrzymam, oddam mu patyk, żebym też nie musiała tego patyka nosić. No i myślę, że jesteśmy gotowi. A ty z kolei będziesz zbieraczem, bo widzę, że tutaj magazyn już jest skończony, więc ja sobie ten gotowy magazyn tutaj przestawię w to miejsce.
Myślę, że tak. Myślę, że to będzie dobre miejsce. I widzę, że drugi też już jest gotowy, więc ten drugi przestawimy tutaj. I od razu boty niech przygotowują kolejne trzy. Powiedzmy, że to będzie taka strefa budowania i ja będę potem zabierała sobie te magazyny, bo mają blisko do magazynów z materiałami, więc myślę, że to jest dobry pomysł, żeby w tej okolicy sobie budować. Ty, magazynierze desek, będziesz zbieraczem jagód. I w sumie zacznę od jagód, bo widzę, że jagody leżą, grzyby jeszcze są nawet nie posiane, więc w sumie zróbmy to po kolei. I w takim razie usuwamy to, co miałeś do tej pory i ty znajdujesz sobie jagódkę. Jagódkę zbierasz sobie z maksymalnego obszaru, jaki tutaj jest, to przy okazji te jagody pozbiera. I jak już zbierzesz te jagody do maksymalnego udźwigu, to sobie oddajesz je tutaj. I tutaj warto byłoby zaprogramować go do tego, że jeśli na przykład nie będzie nadążał ten bot, który zbiera jagody, albo nie wiem, pójdzie po patyk i nie będzie tych jagód, to on nie będzie stał z tymi jagodami i czekał, nie wiem, że będzie miał dwie i czeka na tą trzecią, tylko po prostu będzie oddawał, jeśli nie ma do zebrania, no to w takim razie nie zbierasz do maksymalnego dźwigu, tylko nie wiem, niesiesz jedną albo dwie, żeby w magazynie cały czas te jagody były. I w sumie chyba jesteś gotowy do pracy, więc się zabiera. Ja od razu naładuję bota, który się rozładował. No i przechodzę do mniej przyjemnej pracy, czyli sama będę musiała skopać te wszystkie dołki, no i pewnie sama ponasadzam sobie te jagódki. I tak jeszcze myślę sobie, że o ile ja tutaj skopię te dołki, posadzę jagody i te jagody zostają potem, jak są strącone, to niestety, ale grzyby musimy wykopać, więc prawdopodobnie będę potrzebowała jedną osobę do noszenia grzybów, jedną osobę do sadzenia grzybów i jedną osobę do skopywania tych grzybów, więc tutaj jeśli chodzi o jagody, jagody są chyba najszybsze do produkcji. Te doły powstają co drugi automatycznie, a ja chciałabym zautomatyzować tą produkcję, to skoro będę musiała za każdym razem kopać te doły oddzielnie, bo jakby tylko raz kopiemy na jagody, one już tu zostają, te krzaki będą gotowe, ale na grzyby będziemy musieli kopać za każdym razem. Czy w takim razie nie spróbować jeszcze tego powiększyć? I wiecie co? Myślę, że dobrze, że nie przeprogramowałam tego gościa na robienie czegoś innego. Niech on się zajmie w takim razie dalszą pracą. Gościowi, który nosi daninę, też zmienimy strefę. Jak widzicie, całkiem niezły słupek już udało mu się tutaj zrobić. Ale żebyś zebrał wszystko, co na pewno tutaj będzie do zebrania, przestawiamy strefę i ruszamy dalej do pracy. A ja oczywiście wszystko to robię z łopatą w ręce i dalej kontynuuję moje kopanie. Jeszcze warto byłoby zaprogramować boty, które będą zbierać grzyby, bo w sumie zbieranie jagód już jest bardzo, bardzo prostą sprawą i chyba zaraz będziemy mieli to zadanie gotowe. Co tylko muszę posadzić 5 jagód, czyli ja w tym momencie zabieram się za realizowanie tego zadania. Boty mi nie pozwolą, bo muszę najpierw je naładować. I zostaje mi skopanie chyba 3 dołków, żeby już mieć wszystko dokończone tutaj.
Także jagody będziemy mieli z głowy. Więcej będzie problemu, tak jak mówiłam, z grzybami, ale myślę, że już spróbuję sobie te boty zaprogramować po odcinku. Czyli po prostu zaprogramuję bota, który będzie, tak jak mówiłam, zbierał grzyby, kopał grzyby, sadził grzyby i w sumie też kopidoła będę musiała tu zostawić, więc będą tutaj kolejne boty. Dobra, ja sobie szybciutko jeszcze ponasadzam te rzeczy i tak, udało mi się wykonać plan jagodowy. Mamy zmagazynowane, strącone i zasadzone jagódki. I co za to odblokujemy? Czy jakieś nowe zakładeczki? Koszulę poszukiwacza przygód. Także mamy koszulę poszukiwacza przygód, mamy kolejny stopień w naszej wspaniałej tablicy pamiątkowej. I teraz w sumie mogę wrócić do samej kolonizacji i zobaczyć, o co chodzi, dla kogo ja tutaj to robię. Musimy zrobić dozownik nasion osadników, wylęgarnię osadników i wytworzyć osadników. No i w sumie pozostałe rzeczy, tak jak mówiłam, przygotuję sobie tworzenie, zbieranie grzybów już po odcinku, poczekam aż te moje boty tutaj skończą kopać, bo jak widzicie, troszeczkę czasu im z tym schodzi. No i już następnym razem spróbujemy zająć się tworzeniem tych osadników, czyli kolonizacją. Czyli w sumie to, co teraz ja robię, to wcale nie jest kolonizacja, to jest jakby tylko produkcja botów i produkcja środków do tego, żeby skolonizować tą planetę. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także jeśli jesteście ciekawi, wpadajcie koniecznie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. A ja już dzisiaj z wami się żegnam. Trzymajcie się, miłego dzionka, pa pa.